Otwarte spotkanie z kibicami przed 41. Rajdem Świdnickim KRAUSE, pierwszą rundą LOTOS Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski w Galerii Świdnickiej było strzałem w dziesiątkę. Zarówno Kajetanowicz, jak i pozostali rajdowcy oblegani byli przez tłumy fanów.
Między innymi robimy to po to, żeby zachęcić w czasie weekendu do aktywnego udziału, oczywiście nie za własną kierownicą, tylko do aktywnego udziału jako kibice w jednej z najbardziej znamienitych imprez rajdowych na Dolnym Śląsku, w Polsce. Rajd KRAUSE po raz kolejny zaprasza, a my małym takim swoim gestem przyczyniamy się do tego, żeby tę imprezę propagować wśród mieszkańców regionu.
Wszyscy fani sportów motorowych mieli niepowtarzalną okazję, by swoim faworytom w rajdzie zadać pytania czy zdobyć ich autografy.
No, rajdami interesuję się w zasadzie od samego urodzenia, jak poznałem samochody, wszystkie jakieś sporty motorowerowe. Od razu zaczęło mnie to interesować. Rajdy to moja wielka pasja, wszelakie sporty motorowe.
Najbardziej wiadomo Kajetanowiczowi, a od kiedy? Od ilu lat? Od 2009, jak byliśmy na rajdzie Polski w Mikołajkach. Tak jest, pierwsza wygrana Kajetanowicza. No i zdobył pierwsze Mistrzostwo Polski. Wówczas też również.
Widzę, że synek też już jest fanem.
Tak jest. To znaczy, no ma dopiero 2 latka, ale zarazi się na pewno. Lubi autka bum bum, prawda?
Goście Galerii Świdnickiej spotkali się w środę z ubiegłorocznym triumfatorem rajdu świdnickiego KRAUSE, a jednocześnie obrońcą tytułu mistrza Polski Kajetanem Kajetanowiczem i jego pilotem Jarkiem Baranem.
I kierowcy, i załogi, i kibice chętnie by zaakceptowali.
Ta załoga wystartuje w rajdzie za kierownicą Subaru Imprezy.
Ale i tak będzie dosyć.
Gośćmi spotkania byli także powracający do rywalizacji w Mistrzostwach Polski Maciej Oleksowicz z nowym partnerem rajdowym Michałem Kuśnierzem oraz Maciej Rzeźnik wraz z Przemysławem Mazurem.
W takich warunkach, jakbyśmy sobie wymarzyli, bo drogę mieliśmy zupełnie suchą, a już po pierwszym najlepszy dzisiaj po zapadaniu wiemy.
Kierowcy rajdówek przyznają, że dodatkowym utrudnieniem będą w tym roku nieco zimowe jeszcze warunki na górskich odcinkach specjalnych.
Odcinki w 70% już jechane w zasadzie, może nawet w większej ilości. Myślę, że bardzo trudne, wyjątkowo trudne w tym roku ze względu na nawierzchnię, często zmieniającą się, która się szykuje. Nam to bardzo odpowiada. Organizator wiele starań poczynił, żeby ta trasa była jak najczystsza, żeby tego śniegu było jak najmniej.
Nie pamiętam takiego rajdu Świdnicy, przynajmniej z tego,
Trochę niepotrzebnie moim zdaniem.
co dzisiaj widzieliśmy na odcinku Jabłoniec-Lubina Góra.
Myślę, że tak jak na konferencji powiedziałem, kierowcy rajdowi są przyzwyczajeni do takich warunków, powinni cieszyć się z jazdy w takich trudnych warunkach.
Takie warunki
Pani Kowalska przysłowiowa, jadąc po bułki, też jedzie po śniegu, też jedzie na oponie bez kolców. Wiem, że to troszkę kontrowersyjne, ale to też element rajdów.
Zróżnicowana przyczepność, trudne warunki, niebezpieczne miejsca. To jest element gry. Ale rajd i tak będzie trudny. Myślę, że wielu zawodników nie jechało w tak trudnych warunkach, jakie się szykują.
Od 20 lat, ponad 20 lat tutaj przyjeżdżam i przyznam się szczerze, że wliczając to rajdy Elmot, no przeróżne tutaj warianty, które były w Mistrzostwach Polski, nie pamiętam takiej pogody w kwietniu, w połowie kwietnia. Zapoznanie rozpoczyna się jutro, ale oczywiście żyjemy w czasach no, maksymalnej informacji. Jest Facebook, są fora różnego rodzaju, różne osoby wrzucają zdjęcia i te zdjęcia, które są tam z serca, z Michałkowej, czy z Sierpnicy, czy z Sokolca, to przedstawiają obraz normalnie robiony w styczniu czy w lutym, a nie w połowie marca, w połowie kwietnia. Więc zobaczymy. No na pewno jest to zupełnie inne oblicze rajdu, z czymś takim ja osobiście nie miałem do czynienia.
No powiem szczerze, że troszeczkę jestem zaskoczony pogodą i warunkami, jakie tutaj panują. Tak naprawdę szczerze liczyłem na to, że wszystko spłynie, jednak okazuje się, że tak jak Kajtek wcześniej mówił, że mamy takie małe Monte Carlo. No ale myślę, że wszyscy będą mieli jednakowo. My przygotowywaliśmy się całą zimę. Myślę, że bardzo dobrze jesteśmy przygotowani i już od pierwszego S-u będziemy chcieli bardzo mocno cisnąć.
W tym roku ponownie zostanie rozegrany prolog rajdu ulicami miasta. Start w piątek o godzinie 19:30 spod miasteczka rajdowego przy Świdnickim Osirze. Następnie załogi pojadą ulicą Śląską, Westerplatte, Garbarską i Sprzymierzeńców. To jeden z ulubionych odcinków kibiców. Czy rajdowcy też lubią jeździć w mieście?
Tak, no myślę, że wszyscy lubią, bo jesteśmy między innymi dla kibiców, a zwłaszcza kibice lubią takie odcinki. Ja całkiem sobie daję radę na takich próbach, choć powiem szczerze, że na pewno by było lepiej, gdyby to były próby nieliczone do całości rajdu, więc moglibyśmy sobie pozwolić na nieco większe show, a jednak musimy się skupić na tym, żeby z punktu A do punktu B dojechać w jak najkrótszym czasie. No.
A tak to można by było trochę bokiem do przodu.
Tak, zdecydowanie, no ale jest jak jest i myślę, że jest bardzo fajnie i jak najbardziej takie próby powinny być organizowane przed każdym rajdem.
Takie odcinki jak odcinek po mieście, piątek, przejeżdżany dwukrotnie, są potrzebne. Są potrzebne ku promocji rajdów, ale to jest odcinek, który nie jest zbyt techniczny. To jest odcinek właśnie dla kibiców. Jest tam sporo miejsc, co prawda, gdzie można w żargonie rajdowym zostawić koło, ale prawdziwe ściganie rozpoczyna się w sobotę i trwa do niedzieli. Mam nadzieję, że dla nas do samego końca niedzieli będzie trwało i że będzie to dla nas udany rajd, tak jak rajd w ubiegłym roku, tak jak rajd sprzed 2 lat. <laughs>
Kajetanowicz i Baran, uważani za faworytów tegorocznej edycji rajdu świdnickiego, będą bronić ubiegłorocznej pozycji lidera.
Jesteśmy zawodowcami i to zawodowstwo też, jakby skutkiem tego zawodowstwa jest to, że trzykrotnie wygraliśmy Mistrzostwa Polski, więc musimy to przyjąć, jak to się nieładnie mówi, na klatę, czyli robić dobrą minę do złej gry. Oczywiście jesteśmy jednym z faworytów tego rajdu i to nas pewnie też jakoś tak napędza, ale ja przynajmniej nie czuję z tego powodu jakiejś dużej, dużej presji, aczkolwiek oczywiście człowiek, który, czy sportowiec, który wie, co za nim stoi, wie, jakie są jego możliwości, na pewno na starcie czuje się pewniej.
Wiecie, że każdy chce pobić mistrza i tutaj na pewno jest wielu takich kierowców, którzy ostrzą sobie zęby właśnie na nas, ale czy nam to odpowiada, czy przeszkadza, nie zastanawiam się nad tym. Chcę pojechać jak najszybciej, wskrzesić w sobie motywację. Myślę, że nie brakuje tej motywacji. Będę cisnął, starał się cieszyć jazdą. Tego mi nigdy nie brakowało i myślę, że teraz również nie zabraknie.
W trakcie spotkania wśród przybyłych gości rozlosowano pakiety dla kibiców, a później ustawiła się wielka kolejka do sesji zdjęciowej, a także oczekujących na autografy.
Galeria jest dobrym miejscem do takich spotkań. Mamy przestrzeń, mamy scenę, dach nad głową, stąd sympatycznie jest tutaj organizować takie właśnie spotkania.
Tych wszystkich, którym mało jeszcze rajdowych emocji, zapraszamy na start rajdu do Świdnickiego Rynku w piątek o godzinie 17:15.